Kolejna rodzina. A, tutaj dostały rameczkę. Sprawdźmy, jak to działa. Damy im z boku. O. To raczej im nie trzeba za wiele. Jak ta ramka jest dosyć spoko, nie? A. Chyba uciekałem stąd. Mogli mnie atakować. A patrzę, ani zatworu, ani niedopchane. No już teraz to zostawiamy jak jest. O. Sporo tutaj żarcia. Zabieramy, one raczej nie potrzebują. Mają tą z boku, co miały na górze. Tutaj jest dużo. Lecimy za czerwiem. Tutaj jest sporo pokarmu z jednej strony. O. Tu już jakby warowały. Zobaczymy, może jest ten czerw w końcu. Nie. Trochę pyłku. No być może już robią miejsce. Patrzę, wyszlifowane te komóreczki jakby. Tutaj jest już czerw i jajeczka. Także zamykamy. Nie chcemy skrzywdzić matki na pewno.
Zamykamy pszczółki, wiedzą co robią, się rozpędzają już. Mają warunki do przenoszenia pokarmu. Też przynoszą coś, co znajdą, pyłki. Także można im dać spokój, niech sobie działają. 5, 6, 7, 8, 9. Tu jedno można zabrać za zatwór. Śmiało sobie przeniosą żarełko. O. Idę po folię tylko. Folię kładziemy, żeby miały na miejscu wodę, która się skrapla gdzieś tam na brzegach. Także ochłodzenie jest, albo no chłodne poranki przecież. A pszczoły już będą miały wodę, nie trzeba nigdzie latać się męczyć. O. Widzę po ulach, że jest sucho, także dobra wentylacja, dobrze ocieplone gniazda. I wtedy nie ma problemu, przynajmniej takiego dużego, bo ta wilgoć no, zależy jeszcze od typu ula. No, ale jak się pojawi, że gdzieś coś troszeczkę leci, to nie ma problemu, nie? No gorzej, jeśli gdzieś przy pszczołach zaczyna się pleść, tak? I tam jest mokro, bo gdzieś na wierzchu woda i trochę pleśni w zimę, no to nie jest nic strasznego, nie ma co się obawiać, nie ma co mieć sobie za złe, bo takie rzeczy się dzieją i to nie jest groźne, o ile właśnie to się nie dzieje gdzieś właśnie w gnieździe, tak? Co tutaj się wydarzyło? Tutaj dałem, bo było dużo pszczoły, chyba, i też ramka wielkopolska, więc no się bałem, żeby tutaj gdzieś przy mrozach one nie miały problemu z dostępem do pokarmu. Jest tych ramek, wiecie co, ja chyba nie będę rozbierał, mi się wydaje, że one mają, szczególnie, że nie wzięły wszystkiego, one tutaj raczej wszystko mają. Matka też powinna być, no widzę po zachowaniu, nie, że jest spokój raczej, one robią robotę, zobaczcie, biorą żarcie, są zajęte, więc myślę, że tutaj jest ok. Na pewno poszerzać gniazda jeszcze nie trzeba, bo jest szeroko, mają co tam robić, nie? Także zostawiamy. Myszy nie zniszczyły tej rodziny.
Mało brakowało. Cały ul będzie wylizany, proszę Państwa. Wzięły pokarm. O, tu nabita rama. Tu nabita rama. Zaraz je ściaśnimy, damy na górę rameczkę z żarciem. Zobaczymy, czy tu jest jakieś jajko. Pszczoły mało, no ale co tu się dziwić, jaka dziura wygryziona, pszczoła aż, znaczy mysza aż tutaj chodziła. Cud, że ich nie zabiła, no ale tak czy inaczej, no z tego co ja tu widzę, to nie wiem, czy tutaj jest w ogóle jakiś rozwój. Zaraz zobaczymy. Ciężkie ramki, żarcie mają. Pytanie, czy cokolwiek jest czerwiu. Nie ma. Nie ma. Także ta rodzina też matka mogła nie przeżyć. Niestety. Także no słabo. O, matula chodzi, zobaczcie. Także ona może dopiero zacząć czerwić. Na razie budują się, wracają do formy może. Dobra. Odkładamy. Zobaczymy, co wymyślą. No, uciekli w ten kąt i się trzymają tam przy ociepleniu. Niech tak zostanie. Zaciśniemy je mocno. Na górę ramkę z pokarmem, chociaż czy trzeba? Może. Ale no mają tutaj.
Ocieplenie boczne by się przydało. Albo zrobimy to z papieru. No. Rama nabita. Też sporo. O, ale pyłku. Jest pokarm, zostawiamy, bo czerw jest albo nie ma. Nie ma co świrować. Karmy jest dużo, damy folię, ocieplenie i nara. Teraz na zmianę. Słabsze rodziny z zeszłego roku w tym roku mogą być silniejsze. A silniejsze wychodzą słabsze albo nie przeżywają. <laughs> Co zrobisz?
No, za szeroko. Żarcia full. Trochę ospałe te pszczoły. Czerwi też chyba nie ma, bo dużo pokarmu. Dopiero wyjdzie w kwietniu.
I to wystarczy.